Kurde. Ej, kierowniku, mam nowe Lego do układania. Zara. E, no ho, układamy A T A T z piernika, ho. No gram teraz, zara. No ho, układamy. Dostaniesz kawusie, smaczną kawusię. Kawusie? Kawę? Kawę, kawę, kawę? No dobra. Smacznej kawusi, miłego dzionka. Mm. Dawno. Stój tu. Okej. <laughs> Dawno, dawno temu w odległej galaktyce żył sobie ciasteczkowy Vader i on miał swoje ciasteczkowe, e, można by powiedzieć pierniczkowe nawet A T A T i wyprowadzał go na spacery i karmił i głaskał i nazywał George i w ogóle więź między nimi była piękna, słodka i ciasteczkowa i tak oto koniec tej bajki. Czy ma morału? Nie ma, ale na pewno jest dziwna. Moi drodzy, ciasteczkowe A T A T. Kuriozum. Po prostu ktokolwiek na to wpadł, to naprawdę lubi święta. <laughs> Nie no, powiem wam, że mega pomysł i to, że ten zestaw się wyprzedaje jak świeże bułeczki lub ciasteczka, to świadczy o tym, że jednak chyba pomysł wypalił. No, mnie to bawi, chcę mieć to na półeczce i w ogóle ciasteczkowy Vader to naprawdę kolejny Vader do kolekcji. Po białym Vaderze będzie idealny, więc <laughs> w połączeniu tych dwóch Vaderów powstanie kawa z mlekiem. Cappuccino viadercino. E, nie, żadnych brainrotów. E, ogólnie, moi drodzy, co? Ładne pudełeczko, schludne. Mam naszykowane separatory, każdy wyszczerbiony, więc <laughs> co może później tak. Spróbujemy ładnie otworzyć te pudełko. Jak nam nie wyjdzie, no to otworzymy je brzydko i co? Ułożymy, zobaczymy. Zapraszam. Łyczek kawusi do boju. Cheers!
Let's do it. No to myk. Eee, pa, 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 pa. Ej, nawet idzie. Mm, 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 mm. Hmm. Prawie wylałem kawusie. Dobra, ta biureczka jest całkiem fajna, ale należy uważać. Dobra, nie no. He. Profeska, proszę państwa. Dobra, to mamy w środku. Torebki, torebki, torebki. Chwila. Zachowajmy chociaż pozory B H P. Jak to mawiają Czesi, pozor, pozor. I tutaj mamy to. jeden, dwa, trzy, pięć, aż w woreczku. Hu, hu, hu. Zaraz zobaczymy, przeliczymy. Ale najpierw złóżmy to sobie tutaj tak ładnie. Game Boya można odstawić. Myk, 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 myk. Swoją drogą, spoko zestaw. Odłożymy. There we go. Ok. Co my mamy? Woreczek numer pięć, e, woreczek numer jeden. Ej, ciężkie są te woreczki. E, woreczek numer trzy, numer dwa, o, już się coś tam przewróciło, cztery i instrukcja. No dobra, no to co? Zacznijmy to układać, cudo. Jest sporo klocków. Hmm. Do boju. Ej, mam jeszcze takie dzyndzle. Łubu, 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 łubu. Zabierzcie to ode mnie. A, karuzela szczęścia, ale fajne. Łobu, łobu. A ciasteczkowego Vadera buduje się tak. He, spoko, jest nawet tutaj miniaturowy Vader, który idzie sobie hops, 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 aby zbudować całe A T A T. No to co, lecimy. Niam, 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 niam. Siup. Jak zwykle wszystko rzucam na podłogę. <laughs> Well. Patrzcie, jaka ładna pelerynka. Ojejku, ciasteczkowa pelerynka. He, słodko. Ale lukier. Mm, mm, mm. Mniamis. Jakbyście byli ciekawi, to Vader nie ma żadnego nadruku na główce. Mm, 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 mm. Tu, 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 tu. Scary. I nasz Vader gotowy. Chupsz, chupsz, chupsz. Ho, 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 ciasteczkowa strona mocy. Nia, ha, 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 ha.
Dobra, pierwszy woreczek zbudowany. Mamy tutaj w sumie takie bebechy A T A T. Ej, powiem wam, że no jest grubo. Mamy tu jakieś prezenty, mamy stoliczek, mamy filiżankę. Oj, wiśnia, wiśnia śpiewa o filiżance. E, mamy kominek, mamy skarpetki, mamy ornamenty i ogólnie wygląda to naprawdę spoko. No i oczywiście Vader, ciasteczkowy Vader. Hello! Tak, to co? Budujemy dalej. Haha, woreczek numer dwa. Aha. Dobra, kolejny woreczek to głowa A T A T i powiem wam, że to naprawdę słodko wygląda. Piu, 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 może strzelać z lasera, cukierkowego lasera. E, I tu mamy jeszcze kokpit. Tak, tutaj jest miejsce na minifigurkę, która może sobie sterować A T A T. Dobra, pyk, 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 pyk. I w teorii możemy to tutaj przyczepić. Wchodź tu. A, jest. Dobra. <laughs> Powoli zaczyna to wyglądać. Szkoda, że to się nie rusza, ale okej. Jako ozdoba świąteczna może jakoś będzie wyglądać. Anyway, lecimy z woreczkiem numer trzy. Okej, woreczek numer trzy i to były cztery nogi. Haha, cztery w trójce. E, no, takie coś teraz to musimy przyczepić, więc hokus pokus czary mary. E, bla, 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 bla. Jak to zrobić? E, patrzmy w instrukcję, to ma iść na dół, więc idziemy ta, ta. E. Weszło. Jako tako weszło. Chyba tak, dobra. No to myk. Pyk. Pyk. I pyk. Tada! Okej, już można nawet to postawić. Stoi. Hehe. Woreczek numer cztery. Niam, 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 niam. Chodź tu.
No, woreczek numer cztery to cztery lukrowane stopki. Proszę bardzo, jakie piękne to stopki. Mają kokardki, mają tutaj lukrowane tortopodobne cosie. Ej, ogólnie słodycz, słodycz, słodycz. Mm, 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 mm. I co ja mam z tym zrobić? Teraz mam to przyczepić. Eee, dobra. <laughs> I mam to przyczepiać na zewnątrz. Okej. Okay. E. Myk. Jedno. Tak miało być. To wszystko było w planie. Eee, dobra, czekaj, przyczepimy. A, dobra, trzyma się. Drugie. Trzecie. Tym, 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 tam, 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 tam. Znowu mi się odczepiło. Ech. Głęboki oddech, zen i myk, stópkę. A proszę. No i została ostatnia. Uff. Brakuje mi jednej ręki ogólnie. Fajnie, jakbym miał jeszcze jedną rękę, ale nie mam, więc muszę sobie poradzić. Dobra, udało się. Okej, mamy stópki przyczepione i można postawić. Ej, działa. Jest git. Woreczek numer pięć. Ha. Tada! Dobra, mamy to. Słuchajcie, e, ostatni woreczek, czyli takie boczki były budowane, plus cudowne. A, nadużywam słowa cudowne, wiem, ale mamy takie ładne lampeczki choinkowe. Ogólnie pierniczkowe A T A T z kuperkiem. Wygląda spoko. Części zapasowych też było dużo. O, tyle tego zostało, więc możecie to wykorzystać do innych swoich modeli. Aha! A, pierniczkowe A T A T. No ładne to jest. Naprawdę ciekawie się to buduje. Mamy dużo jakichś tam świątecznych feature'ów w środku. Naprawdę wygląda to tak świątecznie i kuriozalnie i pozytywnie, że no, jestem w stanie wam to polecić. Naprawdę spoko. Figurka Vadera też tu jest taki niesamowity smaczek. <laughs> Hehe, słodki smaczek Vadera. Co mogę wam dodać? No, świetny prezent. Polecam. Eh, można budować. Całość buduje się tak luźnie w godzinę, nie wiem, godzinę z kawałkiem, więc zależy jak się obijacie, to dwie godziny zabawy macie. No, radość będzie, pięknie będzie wyglądać jako taka choinkowa dekoracja w domku na święta, czy gdziekolwiek sobie to postawicie.
Polecam. Dobra robota LEGO. Podoba mi się to. Hehe. To tyle na dzisiaj. Smacznej kawusi, miłego dzionka. Jak coś, zostawcie suba i zapraszam do oglądania moich innych tam tworów, wytworów związanych z klockami, nie tylko. Trzymajcie się ciepło. Cześć!